Dlaczego panowie, państwo uważacie, że godnym pochówkiem jest pochówek, kiedy te ciała nawet były nieumyte, tam były jakieś nie- niedopałki, nie wiadomo, czy to rzeczywiście te, te osoby, które są pochowane, to są te osoby. Czy to jest godny pochówek?
Proszę pana, to co się stało siedem lat temu było olbrzymią tragedią, a stało się w tej chwili karykaturą.
Mhm.
Wszyscy płaczemy po tym, co się stało, a to, co w tej chwili się dzieje przed Pałacem Prezydenckim, to jest kpina wszystko. Kpina z Polaków, z obywateli.
Ale co tam? Ale,
To jest...
Trupów z grobu po to, żeby, żeby...
ale jeśli ten trup to nie jest ten trup, który tam...
Nie, niech mi pan nie przerywa, bo ja nie dokończyłem.
Mhm.
Wyciąganie dla politycznych celów.
Gdyby...
Rozumie pan? Że to, że to, że to, że to nie jest, że to nie jest, to, to co się dzieje, to jest szopka, to jest skandal, to jest y, budowanie politycznej y,
Czy mogę panu zadać pytanie?
Przepraszam, przepraszam, bo mogę się wtrącić na moment.
tak?
Ja panu powiem taką rzecz. Moja córka, synowa była szefową psychologów Ministerstwa Zdrowia i była w Moskwie. Tam nie było ciał. Tam nie było dziewięćdziesiąt sześć sekcji. Tam było pół tysiąca sekcji. Jak nie lepiej.
Mhm.
Tam nie było ciał. O czym pan mówi?
Dobrze, ale dzisiaj te osoby nie zawsze leżą w grobach te osoby, które powinny, tak?
To po prostu... Ale jeszcze raz, w tej traumie, w tym wszystkim, co tam się działo, ja widziałem tych ludzi. Ja, by, ja byłem na lotnisku wojskowym, jak przylatywały te trumny. Widziałem traumę tych ludzi. Wie pan, co mówił Bor yy, o Kaczyńskim, o Jarku, jak pluł na niego za swoich kolegów i koleżanki, które tam zginęły? Dziewczyny z Boru ryczały na tym lotnisku.
Mhm.
Pan nie ma świadomości, co się działo. Można z boku łatwo ocenić i powiedzieć, a bo tam porobili błędy i tak dalej. To była straszna tragedia. I tam nikt nie myślał.
A pan ma świadomość, co tam się...
I, i tam...
A co według pana tam się stało?
Tam się...
Ogólnie siedem lat temu.
Powiem panu, powiem, powiem panu tak. Pół godziny po, yy, po tym wypadku zadzwoniłem do swojego przyjaciela, zresztą świadka na moim ślubie, e, pilota wojskowego z trzydziestoletnim stażem, który latał z papieżem, e, woził go śmigłowcem i tak dalej. Wie pan, co mi powiedział? Pół godziny, nie rok po katastrofie, tylko pół godziny po katastrofie, bo on zna to lotnisko.
Mhm.
Powiedział mi tak, że lecieli na radio wysokościomierzu i na Barycznym, jest jar stumetrowy przed lotniskiem i oni po prostu przywalili bezpośrednio w las. I tylko tyle. Powiedział mi to doświadczony pułkownik z lotnictwa polskiego.
Ale co Jarosław Kaczyński ma z tym wspólnego? Bo powiedział pan przed chwilą.
To, że kazał mu lądować.
Jarosław Kaczyński?
Oczywiście, że tak.
Oczywiście.
Oczywiście.
No ale skąd panowie to wiedzą? No bo...
No, znaczy, bo to jest...
Wiemy, bo takie są, takie są ustalenia, tylko to nie zostało pokazane,
A pan myśli, że... A myśli, że
No ale kto tak
bo to
ta, a myśli, a
ustalił? Kto ustalił, że
żeby człowieka nie niszczyć.
myśli, myśli pan, że...
Jarosław Kaczyński kazał komuś lądować? No bo...
Myśli pan, że, że, że ta ostatnia rozmowa, na, jak, jaki miała przebieg?
No ja nie wiem, no a panowie wiedzą?
No. Wiemy, wiemy.
Domyślamy.
Ja, ja wiem o tym. I, i może pan co, może pan to powiedzieć, że Jarosław Kaczyński jest agentem.
Bez żadnych ekspertyz, bez... Czyim agentem jest Jarosław Kaczyński?
Agentem y, Putina.
Agentem Putina, Jarosław Kaczyński.
Tak, to wszystko, tak, to, to wszystko, to wszystko, co,
Ale czemu pan tak uważa?
Nie, to akurat przesada. On po prostu jest tak mściwy, ja go znam osobiście.
to wszystko, to, tak.
On jest tak mściwy, tak, tak
Chory.
Chory. I zawsze taki był zresztą.
Chory, chory z nienawiści jest.
Do kogo?
Tak.
Zawsze taki.
Do...
Do, do tego, co, do wszystkich, którzy myślą inaczej, którzy się z nim nie zgadzają.
Ale żeby była jasność, zawsze tak było.
Tak, tak.
Zawsze.
A, a, a pamiętam,
Dobrze, dziękuję.
Zawsze.
była taka sytuacja, jak e, Tusk opowiadał, jak, jak, jak Jarosław wyciągnął pistolet w windzie.
Ja tego faktu nie znam, ale pan pewnie w to wierzę.
Ja słyszałem to, słyszałem to, później to Jarosław, to, to Tusk opowie,
A wiem, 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 znam tę historię.
Jarosław Kaczyński Tuskowi groził pistoletem?
widział na pistolet i powie, tak, dokładnie, w windzie, opowiada to.
Ale, ale ja to puszczę na internet. Jest pan pewien, że to, co pan mówi, jest prawdą?
Tak, tak, jestem pewien, jestem pewien, tak. W windzie.
Ja mówię tylko tych rzeczy, które na pewno wiem.
Tak.
Tego nie wiem, ale znając Kaczyńskiego, nie wykluczam.
To dlaczego nie udostępni nam broni? To dlaczego nam nie udostępniają broni dzisiaj PiS?
Słucham, kto? Ko? PiS?
No.
Bo się boją, bo się boją.
Ale, ale mówię o tym cały czas.
Bo się boją się.
Cały czas jest mowa o tym.
Ja od czasu jak PiS doszedł do władzy, jestem zwolennikiem do ogól- zwiększenia dostępu do broni.
Dobra. To chociaż to, dobra. <laughs> To chyba pewnie tylko w tym się zgadzamy. Dobra, dziękuję panom bardzo.
No.